Witajcie w trzynastym odcinku. Dzisiaj jest zgłoszonych trzynastu widzów, z których wylosujemy trzy osoby. Hmm, który dzisiaj? Dzisiaj trzynasty. Okej. Coś jakoś dzisiaj nie podoba mi się ten dzień. Wydaje mi się, że powinniśmy zrobić zupełnie inne losowanie niż zawsze. No dobra. Jak widzicie, każdy z uczestników dostał własny numerek, więc bez zbędnego gadania jedziemy. Aby wykonać losowanie, potrzebujemy deski, krwawego mięska, miseczki na mięsko oraz noża. Przy okazji Eryka Show i maszyny losującej, mm, znudzonej maszyny losującej. Dobra, teraz pora pokroić mięsko. Pierwsza część krojenia skończona, teraz zajmiemy się ćwiartkowaniem, ale jak widzicie, znalazł się złodziej. To jest właśnie nasza maszyna losująca, która na razie nie wyraża z wielkich chęci do losowania, ale może jak rozłożymy krwawe kawałeczki mięska. I wystartowała w slow motion. Dajesz, chwycisz kawałeczek. I zobaczmy, chwyciła dziesiątkę i pożarła. Dobrze, zabierzmy ją. I jak widzicie, dziesiątka. Runda numer dwa. Biegnij, biegnij. I którego widza złapie, którego zje. I złapała trzynastego widza. Okej. Mmm, ale pyszny. I jak widzicie, jest to numer trzynaście. Okej, tym razem puścimy z kanapy. Biegnij, Melciu, biegnij. Dajesz skok, niczym w Matrixie. I pięknie od razu Mela wybrała numer. A ten numer to numer jedenaście. Dokładnie, jedenastka. Okej, dziękuję za udział w losowaniu. Wygrał pierwsze miejsce Feglix, drugie miejsce Android i trzecie miejsce Krystian C H. Dziękuję za udział w losowaniu. Skontaktuję się z osobami jak najszybciej i niedługo pojawi się odcinek.